Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Damian Dziąber, rzecznik prasowy Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Co to jest ten Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny?
A to jest taka instytucja, która pełni dwie role zasadniczo, obydwie w obszarze ubezpieczeń komunikacyjnych, bo o tym rozmawiamy. Mianowicie najważniejsza z punktu widzenia użytkowników dróg nasza funkcja jest taka, że my wypłacamy pieniądze za tych sprawców szkód, którzy są nieubezpieczeni i to są duże pieniądze w ciągu roku. Ale też druga funkcja, i tu mamy świadomość tego, że niekoniecznie jesteśmy bardzo popularni społecznie, mianowicie taka, że ustawodawca nałożył na nas obowiązek dopilnowania nas wszystkich posiadaczy pojazdów mechanicznych w Polsce, czy na pewno spełniliśmy ustawowy obowiązek posiadania tego ubezpieczenia. Czyli mówiąc kolokwialnie, tak, to my nakładamy opłaty, a państwo, czyli media, nazywacie je karami za brak OC, ale czemuś to służy. Tak, z grubsza, jeśli chodzi o ubezpieczenia te OC komunikacyjne, bo mamy też inne działalności, ale nie w obszarach akurat ubezpieczeń, ani tym bardziej komunikacyjnych.
Ale nas interesuje ubezpieczenie naszego samochodu, bo czasami mamy z tym problem i na przykład mamy taki problem, że wstawiamy samochód do komisu, kończy się ubezpieczenie, zapominamy i co wtedy?
No właśnie, to ja powiem, bo sytuacja jest dwojaka. Jeśli komis od nas odkupuje ten samochód, żeby sobie go później sprzedać, to oczywiście jeśli mu sprzedajemy ten samochód nieubezpieczony, nie mamy do niego polisy, no to zapewne zdarzy się, że dostaniemy pismo z UFG, czyli z funduszu, w którym będzie, że niestety ten pojazd przez jakiś czas polisy nie miał. Natomiast jeśli nie sprzedajemy tego pojazdu i komis sprzedaje w naszym imieniu, to auto tam jest, ono nam schodzi z widoku, mówiąc kolokwialnie, ale dalej jesteśmy jego właścicielem, to proszę Państwa, no zasada jest prosta. Tak długo jak jesteśmy właścicielem pojazdu, który został wprowadzony do ruchu i był zarejestrowany, mamy obowiązek kontynuacji ubezpieczenia. Nie będziemy tu wchodzić w wyjątki w postaci pojazdów zabytkowych, czyli na tak zwanych żółtych tablicach, czy pojazdów historycznych. Co do zasady w Polsce jest tak, że jeśli mamy pojazd, to jeśli został wprowadzony do ruchu, jest ubezpieczony, powinien być ubezpieczony i my, jako właściciele tego pojazdu, mamy taki obowiązek wynikający wprost z prawa. No jest to obowiązek pokroju takiego jak opłata podatku, czy opłata składki ubezpieczenia społecznego.
Chyba że mamy pojazd zabytkowy, ale mamy ten pojazd niezarejestrowany.
Jeśli mamy pojazd zabytkowy, to ja od razu dopowiem, jak to jest. To Sytuacja wygląda tak, że musimy mieć ubezpieczenie na ten pojazd, jeśli wyjeżdżamy nim na drogę. I powiem z doświadczenia. Oczywiście są krótkoterminowe polisy, ubezpieczyciele oferują takie ubezpieczenia właśnie dla pojazdów, czy historycznych. Historyczny to od razu dopowiem, to jest 40 lat od momentu rejestracji pierwszej lub od daty produkcji, albo tych zabytkowych. Natomiast oczywiście, jeśli pojazd jest niezarejestrowany i sobie gdzieś tam stoi, tak jak pani redaktor powiedziała, na naszej posesji i tak dalej, i tak dalej, to wiadomo, nie podlega temu ubezpieczeniu, ale uwaga, jeśli tym pojazdem wyjedziemy na drogę lub w ogóle jeśli wyrządzimy nim szkodę niekoniecznie na drodze, no to my jako posiadacz tego pojazdu będziemy odpowiadać zapewne cywilnie wobec tej osoby, której wyrządziliśmy szkodę, a łatwo sobie dzisiaj pomyśleć, że szkody komunikacyjne nie są to niestety tanie zdarzenia, jeśli chodzi o koszty naprawy pojazdów, a już nie chcę nawet wspominać o kosztach leczenia osób poszkodowanych czy zadośćuczynieniach związanych z cięższymi wypadkami.
Wiemy już, że ubezpieczenie OC komunikacyjne to jest obowiązek, no ale teraz ten obowiązek, kiedy musimy spełnić, gdy kupujemy nowy pojazd najpóźniej, ile mamy czasu, żeby go ubezpieczyć?
To ja już mówię, jeśli kupujemy nowy pojazd, ubezpieczamy go najpóźniej w dniu rejestracji. To jest graniczna data, bo ja przypomnę, że żeby ubezpieczyć pojazd, nie trzeba mieć numerów rejestracyjnych. Ubezpieczyciele przyjmą do ubezpieczenia pojazd, który ma na przykład numer WIN. Więc sam fakt posiadania tablic na nowym pojeździe, mówię o tablicach rejestracyjnych, nie jest wymagany do ubezpieczenia. Zasada, tak jak pani redaktor spytała, najkrótsza i najbardziej precyzyjna odpowiedź jest taka: jeśli kupujemy nowy pojazd, musimy go ubezpieczyć, a tak naprawdę siebie, bo to jest ubezpieczenie OC posiadaczem pojazdów mechanicznych, najpóźniej w dniu rejestracji tego pojazdu.
A jak ktoś zapomni, nie ubezpieczy takiego samochodu, to co wtedy się stanie?
No, możemy mieć kłopot dwojakiego rodzaju. Pierwszy kłopot jest taki, że my oczywiście, tak jak ja na początku to powiedziałem, no jesteśmy instytucją, która jest powołana i wręcz ma obowiązek, zgodnie z wolą ustawodawcy, sprawdzania, czy takie ubezpieczenia dla danego pojazdu i dla danej osoby są. Jeśli nie ma, no to kierujemy do takiej osoby informację o tym, że no, brakło tego ubezpieczenia, przerwa wynosiła tyle i tyle i nakładamy, właściwie ustawa nakłada, a my dochodzimy opłaty za brak tego ubezpieczenia OC. Podam dane liczbowe, bo myślę, że to będzie ciekawe dla pani słuchaczy. Mianowicie jeden dzień przerwy w takim ubezpieczeniu to jest dzisiaj, w 2026 roku, 1920 zł. To jest określone ustawowo. Ale uwaga, podam inny przykład.
Jeśli wyrządzimy szkodę pojazdem, do którego nie mamy ubezpieczenia, jakikolwiek by to pojazd nie był, natomiast był obowiązek posiadania tego ubezpieczenia. Jeśli wyrządzimy tę szkodę, to będziemy musieli zwrócić jej koszty z własnej kieszeni. Dlaczego? No taki jest sens społeczny. Jeśli ja wyjeżdżam na drogę, to ja nie chcę się zastanawiać, czy ktoś, kto we mnie uderzył, to zapomniał, nie wiedział, udawał, że nie wie, myślał, że mu się nie uda, myślał, że oszuka system, myślał, że jest cwany inaczej, żeby nie powiedzieć bardziej dobitnie, ale przecież jesteśmy na antenie radia, więc myślę, że takie stwierdzenie wystarczy. I ja nie chcę się zastanawiać, skąd muszą się wziąć pieniądze, żeby mi zlikwidowano szkodę, no bo ja jako użytkownik drogi zostałem poszkodowany przez kogoś, kto tego ubezpieczenia nie miał. W związku z tym za tego kogoś płaci Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny. Ja od razu powiem, że w ciągu roku my płacimy po 150 milionów złotych za tych, którzy byli nieubezpieczeni. I potem my przychodzimy do tej osoby i mówimy, słuchaj, miałeś, miałaś obowiązek posiadania ważnego OC, te pieniądze ktoś za ciebie zapłacił, nie może tak być, bo wszyscy obywatele mamy obowiązki, no właśnie prawne wynikające z tej ustawy, o której rozmawiamy. W związku z tym poprosimy o zwrot. No i teraz chyba pora podać taką trochę szokującą wartość. Ci nieubezpieczeni, a jest ich w Polsce, mówię o tych, którzy spowodowali szkody i którzy muszą spłacać te pieniądze, jest ich w Polsce grubo ponad 20 tysięcy osób i mają łącznie do zwrotu ponad 400 milionów złotych. To naprawdę jest ogromna masa pieniędzy, które ktoś za tych ludzi musiał zapłacić, bo nie wypełnili swojego obowiązku. Nie może być tak, że ktoś, na przykład pani, porusza się pojazdem, dopełniła pani obowiązku, ma pani to ważne OC i będzie pani musiała cierpieć z powodu tego, że ktoś tego obowiązku nie ma, bo czy zapomniał, czy zlekceważył, to jest temat do rozmowy na osobną dyskusję, bo jak się weźmie pod uwagę, czy to, że średni taki profil nieubezpieczonego sprawcy to jest mężczyzna mniej więcej 30-50 lat z dużej aglomeracji miejskiej, to powiedzmy sobie szczerze, no naprawdę trudno podejrzewać, żeby te osoby nie wiedziały, że trzeba mieć ubezpieczenie. Tak?
Jeżeli taka osoba, która spowoduje wypadek, nie ma ważnego OC, nie posiada, jak ta procedura wygląda?
Co robi poszkodowany?
No co robi poszkodowany, żeby jednak ze swoich pieniędzy nie naprawiać auta?
Dokładnie. To ja już tak. To ja już mówię, jak to wygląda. Dokumentujemy szkodę dokładnie tak samo, jak w przypadku, kiedy mamy szkodę ze sprawcą, który jest ubezpieczony i ma ważne OC. Czyli robimy zdjęcia, odbieramy oświadczenie, spisujemy wszystkie dane dokumentów, ubezpieczenia, pojazdu, prawa jazdy tej osoby i to wszystko, z tym wszystkim idziemy do dowolnego ubezpieczyciela, który w Polsce oferuje polisy te OC komunikacyjne.
Może to być nasz własny ubezpieczyciel, czyli jeśli mamy ubezpieczenie my na nasz pojazd w towarzystwie X, to tak do tego towarzystwa możemy zgłosić szkodę tamtego nieubezpieczonego sprawcy, który w nas uderzył. To towarzystwo prowadzi likwidację szkody, tak jak w każdym innym przypadku, i przekazuje nam dokumenty, nam, czyli funduszowi, a my wypłacamy pieniądze tej osobie poszkodowanej. Jest jeszcze druga ścieżka, bo jest możliwość wyboru. Jeśli mamy ubezpieczenie dobrowolne, popularnie zwane kasko czy autokasko, możemy zlikwidować szkodę spowodowaną przez nieubezpieczonego sprawcę z polisy tej kasko, a następnie przyjść do UFG i powiedzieć, że drogi funduszu, mi ubezpieczyciel ze względu na likwidację tej szkody policzył tyle i tyle zwyżki w stosunku do poprzedniego roku, proszę mi wyrównać tę zwyżkę, dlatego że to we mnie wjechał nieubezpieczony. No i to też ma sens, stoi za tym słuszność społeczna, no bo tak naprawdę chodzi o utrzymanie tej samej ceny dobrowolnego ubezpieczenia i zlikwidowanie szkody, ale znowuż proszę zobaczyć, że w obydwu mechanizmach występuje płacenie za kogoś, kto nie wypełnił obowiązku ustawowego.
Gdy kupuję pojazd używany, jak mam sprawdzić ważne OC, bo właściciel zapewnia, że takie posiada, ale nie ma, nie daje tego ubezpieczenia, nie pokazuje.
A to ja z doświadczenia powiem i proszę nie poczytywać tego, co powiem, za objaw pewnej paranoi, teorii spiskowej czy założonego niedowiarstwa względem innych osób. Ale jeśli kupujemy pojazd, to my musimy patrzeć na czubek swojego nosa w kwestii naszych interesów finansowych. W związku z tym nie wierzmy na słowo, zwłaszcza osobie, której nie znamy, którą gdzieś tam widzimy, gdzieś to jest sprzedaż z internetu i tak dalej, i tak dalej. Nie wierzmy co do tego, że a jest polisa na pewno na 100%, ale nie pamiętam, wie pan gdzie, ale na 100% ubezpieczony, więc proszę. Nie, drodzy Państwo, bierzemy numer rejestracyjny albo numer WIN, ale uwaga, numer WIN to jest ciąg liter i cyfr skomplikowany, więc prościej będzie z numerem rejestracyjnym. Wchodzimy na stronę ufg.pl. Bardzo ważna informacja jest taka, że oczywiście działa to ze smartfonów, z naszych telefonów komórkowych i sprawdzamy tam ważność polisy tego pojazdu, który na przykład chcemy kupić. I tam po wpisaniu numeru rejestracyjnego wyskoczy nam informacja podstawowa, mianowicie nazwa ubezpieczyciela, który wystawił polisę i numer polisy. I wtedy wiemy, że rzeczywiście jest ubezpieczenie na to auto. I to tak jak sobie porozmawialiśmy, bo jak kupujemy ten używany, no to albo rzeczywiście mamy to ubezpieczenie OC i mamy pewność, mamy dokumenty na przykład, albo mamy pozytywny wynik sprawdzenia, ale może się przecież okazać, że kupujemy używany pojazd, który nie ma polisy OC. Uwaga wtedy, ubezpieczamy go w dniu nabycia i zanim wyjedziemy tym pojazdem na drogę. To też jest bardzo ważna informacja dla wszystkich nabywców, bo drodzy Państwo, my tak naprawdę nie rozmawiamy, oczywiście rozmawiamy teraz z panią redaktor o rzeczach, które wynikają z prawa, Ale sens jest daleko, daleko inny, który powinniśmy my jako dorośli ludzie mieć na uwadze. Tak naprawdę rozmawiamy o ochronie naszych interesów finansowych, żebyśmy my jako nabywcy, czy w ogóle posiadacze pojazdów mechanicznych nie musieli płacić gapowego, czy mówiąc kolokwialnie frycowego. To o to tak naprawdę chodzi.
Co jest dla nas korzystniejsze, czy bez znaczenia? Jeżeli kupimy używany pojazd, posiada ubezpieczenie OC, mamy dwie możliwości: albo korzystamy z ubezpieczenia poprzedniego właściciela, albo sami kupujemy swoje OC, co jest dla nas lepsze.
Tak. Trudno powiedzieć, co jest lepsze, dlatego że nie ma dwóch takich samych osób. Tak jak pani redaktor bardzo słusznie zauważyła, są dwie opcje. Tutaj ważna informacja jest taka, jeśli załóżmy, że ja kupuję od pani redaktor pojazd, jest to OC, ono przechodzi na mnie, zresztą zarówno pani jako zbywca, jak i ja jako nabywca mamy obowiązki. Każdy z nas powinno zgłosić ten fakt zbycia, pani zbycia, ja nabycia w Wydziale Komunikacji, ale również powinniśmy poinformować ubezpieczycieli. Znowuż, te obowiązki informacyjne to nie jest czyjeś widzimisię, to jest w interesie nas wszystkich. Bo jeśli pani zgłosi do Wydziału Komunikacji, że pani zbyła ten pojazd, to co się zadzieje? Nikt nie będzie pani obciążał tym, że na przykład ten pojazd 3 dni później, pani tego nie zgłosiła, spowodował wypadek, ten pojazd został zarejestrowany w niedozwolonym miejscu, z przekroczeniem prędkości i tak dalej. I wtedy, jeśli pani nie zgłosi, wiadomo, organy ścigania przyjdą do pani, tak? W związku z tym opłaca się, mówiąc wprost finansowo, żeby pani to zgłosiła. Ale wróćmy do tego, co jest istotą pani redaktor pytania, czyli tej kwestii ubezpieczeniowej. I teraz tak, ja oczywiście kupiłem od pani ten samochód, mam tę polisę pani i mam dwie możliwości. Albo wypowiadam to OC, bo wiem, że na przykład mam zaprzyjaźnionego agenta, znalazłem gdzieś sobie w porównywarce, zadzwonił do mnie też ktoś od ubezpieczyciela, bo kiedyś zostawiałem swoje dane i spytał i tak dalej, i tak dalej, i wyliczył mi lepszą ofertę. I wtedy co ja robię? Wypowiadam tę pani polisę i zawieram nową, ale tak, żeby nie było ani jednego dnia przerwy, bo oczywiście korzystając z tej pani polisy, ja muszę pamiętać, do kiedy ona ma, mówiąc kolokwialnie, datę ważności. I to jest pierwsza opcja. Druga opcja, nie muszę wypowiadać, czekam do końca, aż minie okres ważności tej pani polisy, ale tu uczulam i mam ochotę aż podnieść głos, ale oczywiście tego nie zrobię. Natomiast naprawdę, drodzy Państwo, sprawdzajmy datę ważności tej polisy, tego, od kogo kupiliśmy pojazd. Dlaczego? Dlatego, że ta polisa nie odnowi się automatycznie na nas. Tutaj nie ma tej automatycznej kontynuacji. To nie jest tak, jak mamy swoje auto, płacimy już ładnych kilka lat, automatycznie co roku nam się ta polisa odnawia. Tu jest tak, że to nie jest ta sama osoba, w związku z tym Ta polisa nie odnowi się, musimy sami o to zadbać, czyli sami zadbać o to, aby przed końcem tej polisy zbywcy zawrzeć nową umowę tak, żeby jej bieg rozpoczynał się od dnia po tym dniu, w którym kończy się ta poprzednia.
Czasami tą polisę wykupujemy, płacimy składki w ratach. Jak zapomnimy zapłacić, kto nam o tym przypomni?
A no właśnie, oczywiście ja powiem z doświadczenia. Nie ma możliwości, żeby ktoś, kto odrobinę skrupulatności takiej życiowej ma, czy zapobiegliwości, mógł przeoczyć ten termin, bo naprawdę ubezpieczyciele przypominają o tym, wysyłają maile, wysyłają SMS-y, agenci dzwonią, osoby z porównywarek dzwonią i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, jeśli w okresie obowiązywania polisy nie zapłacimy całej składki, załóżmy, że to jest ten przypadek, kiedy to już jest nasz pojazd, mamy kolejne ubezpieczenie, wzięliśmy sobie płatność ratalną, nie zapłaciliśmy jednej raty. Otóż, drodzy Państwo, zasada jest taka, jeśli nie zapłacimy pełnej kwoty składki w okresie obowiązywania polisy, ta polisa automatycznie się nie przedłuży. To jest wyjątek od tego automatyzmu, trzeba o tym pamiętać. To samo oczywiście, bo pani redaktor spytała o płatność ratalną, ale ustawodawca zapisał to pełna kwota składki, czyli czeskie błędy mają tu niestety znaczenie. Mianowicie, jeśli mamy do zapłaty na przykład 650 zł za ubezpieczenie OC, to płacimy 650, a nie 560, bo nam się przestawiły literki. No niestety to jest odpowiedzialność nasza finansowa i taka pewnego rodzaju zapobiegliwość, czy jakby powiedziała młodzież, umiejętność bycia ogarniętym, proszę wybaczyć kolokwializm, ale myślę, że też możemy tego słowa użyć, i zapłacenia dokładnie tej kwoty, na którą ktoś się z nami umówił.
W przypadku, kiedy zapłacimy większą kwotę, to czy ta kwota zostanie nam oddana?
Tak, jeśli zapłacimy większą kwotę i ubezpieczyciel, myślę, że od razu to wychwyci, dlatego że no, księgowość, systemy, porównanie kwoty składki z kwotą wpłaty, jeśli jest nadpłata, to oczywiście mamy prawo do zwrotu, a ubezpieczyciel ma obowiązek wykonać nam ten zwrot. Jeśli na przykład zamiast tych, bo mieliśmy kwotę 560, a zapłaciliśmy więcej, czyli 650, to tak, to ta różnica przysługuje nam jak najbardziej do zwrotu i ubezpieczyciel powinien nam ją zwrócić.
Częsta sprawa, bo czasami pożyczamy od kogoś samochód i teraz dwa przypadki. Jest ważne OC i nie ma ważnego OC. Kto odpowiada w jakiej kwocie? Co się wtedy dzieje?
No właśnie, i tutaj mam znowu, to jest taki bardzo mocny apel do słuchaczy, mianowicie Jest to tak skonstruowane, że za każdym razem odpowiada posiadacz pojazdu. Prawo rozróżnia dwie formy posiadania, samoistne i zależne. Nie wchodźmy w dywagacje prawne, bo my i tak wszyscy kolokwialnie czy potocznie mówimy, że ktoś jest właścicielem, tak? Ale jeśli kto inny kieruje tym pojazdem i ten pojazd nie ma ważnego OC, i to dotyczy wielu sytuacji życiowych, ja je przywołam, a potem powiem, jaka jest ta sytuacja w stylu. Wypożyczamy gdzieś auto, pożyczamy od kogoś auto, od kolegi, od sąsiada, od szwagra, od zięcia, od taty, od kogokolwiek pojazd. Dostajemy go jako zastępczy w warsztacie mechanicznym na czas naprawy, jakikolwiek inny. Mało tego, korzystamy z popularnych w niektórych miejscach Polski form tego wynajmu czasowego na godziny czy na minutę. To w naszym dobrze pojętym interesie jest sprawdzić, czy ten pojazd, do tego pojazdu jest ważne OC, bo jeśli nie, a coś się wydarzy, i to wydarzenie dwojakie, teraz pora powiedzieć o tej zasadzie, mianowicie dwojakie albo na przykład skontroluje nas służba na drodze i okaże się, że ten pojazd nie ma OC, albo wyrządzimy szkodę, to uwaga, ponosimy jako kierujący czy sprawca solidarną odpowiedzialność z właścicielem, czyli znowuż sens jest taki, żebyśmy uniknęli kłopotów finansowych. Jeśli policja czasem żartobliwie, chociaż biorąc pod uwagę dane oficjalne policji, wciąż to nie jest temat do śmiechu, ale jest takie powiedzenie: piłeś, nie jedziesz, kropka, no to ja dodam do tego, nie masz ubezpieczenia do tego pojazdu, nie jedziesz nim. Jest to dla ciebie, drogi użytkowniku, potężne ryzyko finansowe, które, powiedzmy sobie szczerze, w dzisiejszych czasach nie jest nikomu potrzebne, zwłaszcza jeśli weźmie się pod uwagę to, że średni koszt, jaka jest średnia wysokość szkody z ubezpieczeń OC, to jest grubo ponad 12 tysięcy złotych, no to widać od razu, jakie ryzyko sobie bierzemy na głowę w razie szkody.
Dobrze, a teraz mamy stłuczkę, to jest ważne, w jakim przypadku musimy wzywać policję, a może jest tak, że nie musimy korzystać z tej formy, żeby udowodnić, kto ma winę.
Zapamiętajmy sobie taką jedną zasadę, trochę stopniując rozmiar tej szkody, która się wydarzyła na drodze. Jeśli są osoby poszkodowane, bo życie i zdrowie ludzkie jest naczelną wartością, kropka, tu nie ma żadnego pola do dyskusji, to mamy obowiązek jako uczestnicy tego zdarzenia wezwać policję. Po prostu nie ma żadnej innej opcji. Jeśli są ranni, wzywamy, i to nie ma znaczenia, czy ranni w pojeździe, czy ranni poza pojazdem, wzywamy policję. Kolejny przykład, kiedy my powinniśmy, teraz mówię powinniśmy w naszym dobrze pojętym interesie, gdy jest utrudniony kontakt ze sprawcą, ewentualnie ten sprawca i w ogóle żadna ze stron nie przyznaje się do winy, to tak, wtedy powinniśmy wezwać policję. Ale drodzy Państwo, to jest jakiś margines, nie powiem, że promil czy ułamek, ale jakaś mniejsza część tych wszystkich szkód, które się wydarzają i które dotyczą ubezpieczenia OC komunikacyjnego. Rocznie w Polsce, ponieważ my prowadzimy takie statystyki, mamy ponad 1 milion szkód z OC. Zdecydowana większość to nie są wypadki i to nie są te sytuacje, kiedy my, mówiąc kolokwialnie, nie możemy się ze sobą na drodze dogadać, tylko to są jasne i oczywiste przypadki. I wtedy policja mówi, drodzy Państwo, nie wzywajcie nas do tego, bo my jesteśmy do najpoważniejszych zdarzeń drogowych, do katastrof, do tego, co spowodowali kierowcy pod wpływem, czy alkoholu, czy substancji odurzających, do dużych naprawdę rzeczy. Jeśli są małe rzeczy i macie Państwo na przykład jako użytkownicy, a jest takich użytkowników w Polsce ponad 10 milionów, aplikację mObywatel, to w tej aplikacji macie Państwo usługę mStłuczka, która tak naprawdę za Was wypełnia większość danych. Załóżmy, że spotkaliśmy się pod jakimś centrum handlowym, ja uderzyłem w pani redaktor auto, obydwoje mamy mObywatela i jest w nim wpisana usługa mStłuczka. Wystarczy sobie zaktualizować wersję mObywatela i zobaczymy, że tam na liście usług mamy coś takiego co mStłuczka. Systemy i rejestry państwowe wypełniają tak naprawdę większą część danych za nas. Wysyłamy to do ubezpieczyciela, łatwo określamy sobie, kiedy oczywiście nie ma wątpliwości, no tak jak powiedziałem, określamy sobie, kto jest sprawcą, kto jest poszkodowanym i bardzo ważna informacja. Te dane, mówiąc kolokwialnie, nie lecą do policji. To jest między nami, czyli panią, mną, a ubezpieczycielem, między nikim innym. Natomiast wezwanie policji tak po prostu, bo my jednak chcemy wezwać, no ja już pomijam fakt, że w dużych aglomeracjach miejskich to możemy poczekać sobie nawet kilka godzin, dlatego że policja naprawdę ma pełne ręce roboty, ale to jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że jeśli wzywamy policję, z automatu któraś ze stron, która by to nie była, dostanie 1000 złotych i od 10 punktów karnych w górę. Więc myślę, że
Ostatnio słyszałam, że obie strony dostały mandat.
no to nawet obie. Więc ja myślę, że warto między sobą ustalić, kto jest sprawcą, no bo na przykład cofam na parkingu pod dyskontem takiej, a nie innej sieci, uderzyłem w pani redaktor samochód. No przecież nie będę wypierał się, że to nie ja i w ogóle nie mój samochód i ja nie wiem, co tu się stało i proszę, niech pani sobie dzwoni na policję, no bo to jest absurd, bo mnie będzie to, nas wszystkich będzie to kosztować więcej czasu, mnie będzie kosztować o wiele więcej pieniędzy niż nawet ewentualna zwyżka u ubezpieczyciela. W związku z tym przesłanie jest takie: do wszystkich drobnych szkód nie zgłaszamy, nie wzywamy policji, załatwiamy to między sobą i patrz, jeśli mamy mObywatela, a jednak 10 milionów osób w Polsce z niego korzysta, to naprawdę warto to zrobić elektronicznie i oczywiście nic nie ginie, dlatego że pliki tego zgłoszenia możemy sobie pobrać, możemy sobie zapisać. Drodzy Państwo, jeśli mamy w Polsce tak bardzo rozwiniętą bankowość elektroniczną i mobilną, jeśli płacimy podatki z poziomu telefonów komórkowych, jeśli w ogóle nasze życie przeniosło się w kwestii załatwiania również formalności do telefonów komórkowych, to naturalne jest, że również taka okoliczność życiowa, czego oczywiście nikomu nie życzymy, jak stłuczka, również można ją załatwić z poziomu telefonu komórkowego.
Bardzo dziękuję, bardzo nam pan wyjaśnił, przypomniał. Gościem Radia Parada był Damian Dziąber, rzecznik ubezpieczeniowy Funduszu Gwarancyjnego.
Dziękuję pięknie, kłaniam się.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.